Czy kochasz mnie? Pyta Jezus Chrystus. Odpowiedz. Teraz, tutaj, głośno, jestem obok Ciebie. Zdobądź się na odwagę. Mam odwagę wykrzyczeć całemu światu. Kocham Cię do końca. Do końca mych dni będę z Tobą, uzdrowicielu dusz, wierny i pewny. Twoja przysięga moim bogactwem, a Twoim biletem do Boga Ojca. Wiesz, że masz mnie wszędzie chronić i bronić? Pana swojego Jezusa? Kochając odważnie, bezgranicznie, zdobywasz we wspólnocie siłę boską. Szczere wyznanie jest odtąd Twoją bronią z mojego nadania. Tak, Panie. Odrzuć zysk z ułudy ziemskiego bogactwa w proch zamieniany. Tak, Panie. Dopisek. Ukraina to Twoja mama, młoda i piękna, ma tylko Ciebie. Patrz. Masz jej bronić, choć młody jesteś, nieokrzepnięty w boju. Patrz. Oswobodziciel przyszedł, by mamę skrzywdzić, zabrać jej świat. Patrz. Z każdym dniem mężnieć będziesz, twardszy niż stal. Na nic łzy. Patrz. Świat kocha Ciebie, gdy odważny prawdą jesteś. Jezusowy znak. On to zginął ubiczowany ziomkami swymi, których opanował strach. Wystawili go osamotnionego na obdarcie, oplucie i gwałt. Bóg był z nim. Dał mu zmartwychwstanie, by nauczał ludzi prawdą, by przekuł ją w oręż. Przyszedł czas o pokój walczyć wzniosłych dusz. Dzieci beztroskich mam, słonecznych, ciepłych zabaw z rówieśnikami, przyjaznych podani dłoń, uśmiechów tysiąca, rozradowanych twarzy, szczęściem obfitujących mas, pokornych, cichych modlitw w domowych zaściankach, zapachu chleba. Wiesz już, że jestem inny. Kocham, ale i ty musisz mnie kochać szczerze. Jesteś ze mną lub przeciwko mnie. To nie jest sen. Prawda wyzwala się z pęt. Jestem spokojny, bo Bóg mi zesłał ciebie, mała istoto. Obronisz mamę i świat. Irina zginęła od siepaczy bez Boga. Ich miejscem Bóg zarządza. Nie wierzą. Ha.
Tragedia narodu bratniego Ukrainy z Polską Jezusem związana. Rozkaz! Napisał Ryszard Bogatyni dnia 5 marca 2022 roku. W tle nokturny Fryderyka Chopina.